Zima przyszła. Rybki sobie zimują w oczku. Tutaj ich nie widać przez te piłki, ale stoją na płytkiej wodzie. Woda nie zamarzła pomimo mrozów, także piłki się sprawdzają. Dodatkowo chodzi na powietrze, więc tutaj raczej problemu z zamarzaniem nie powinno być przy takich lekkich mrozach. A ja dzisiaj chciałem trochę się zabrać za robotę. Zacząć sobie tutaj przygotowywać już w moim pomieszczeniu na filtry miejsce pod Tempest. Pod filtr, który zamontuję na linii skimmera. Tutaj mam taki bypass, którędy idzie woda ze skimmera. Aktualnie z powrotem wraca przez dyszę do stawu, do oczka. I będę chciał w to miejsce zainstalować Tempest, dodatkowy filtr ze złożem statycznym, który mi właśnie wyfiltruje dużo jeszcze zanieczyszczeń, takich mniejszych. Żeby to zrobić, to najpierw muszę troszkę tu zrobić porządku z tymi kablami. Wszystko to gdzieś tutaj, te kable sobie poprzyczepiać na ścianach. Przenieść tą półkę z pompą tutaj wyżej. Te gniazdka też tu mi się odczepiły, ale to muszę je tu przymontować też tam wyżej na ścianie. Półka pójdzie gdzieś tu. Wtedy będę miał tu pompę. Jeszcze muszę dokupić taką samą pompę, yy, drugą taką samą pompę, ponieważ pompa, którą dostałem do Bioklara, do złoża ruchomego, yy, to jest jakiś taki totalny Chińczyk, który po prostu nie, nie ma wystarczającej wydajności, żeby ruszyć to złoże. Więc ono się tam na powietrze, ale yy, nie jest w ruchu tak, jak powinno być, więc muszę drugą taką pompę tu dołożyć. Będę miał dwie pompy, które zainstaluję tu na tej półce. I w tym celu też muszę właśnie tą ala wodną rurkę, która jest u mnie rurką powietrzną, przeinstalować tam, puścić ją przy ścianie i wyjść potem tutaj na tą półkę, która będzie w nowym miejscu. Dodatkowo muszę przerobić ten bypass, który mam połączony ze zbiornikiem osadowym, z moim osadnikiem, yy, którym wypompowuję po prostu, gdy czyszczę ten osadnik, czasami raz na jakiś czas wypompowuję z niego całą wodę i puszczam po prostu moją pompą normalną do oczka. Puszczam przez bypass i muszę to przerobić troszeczkę, bo yy, tu mi zabiera za dużo miejsca, więc tu odetnę, w tym miejscu odetnę, wepchnę to wszystko, wypchnę po prostu na zewnątrz. Ten zawór przemieści mi się tam pod ścianę, dołożę dwa kolanka i puszczę to tutaj przy samej tej pustakach, na których stoi filtr. Dzięki temu zyskam tutaj więcej przestrzeni.
Tą rurę też od EasyPoda, od tego mojego filtra mechanicznego. To jest spustowa rura od zanieczyszczeń. Muszę troszeczkę też wygiąć tutaj bardziej. Może ją puszczę w ogóle tamtą dziurą niżej, żeby też mi nie przeszkadzała do tego mojego Tempesta tutaj. Więc po takich porządkach, po tej, po tej reorganizacji tutaj w środku dopiero będę miał miejsce na zainstalowanie Tempesta i dzisiaj już chciałbym zająć się trochę tym, tymi porządkami tutaj, tym przygotowaniem miejsca pod ten mój filtr. No a z takich dodatkowych rzeczy to sobie tutaj pompka chodzi na minimalnym przepływie, jaki się da, pobiera teraz dziewiętnaście dwadzieścia watów. Woda sobie delikatnie przepływa, tak żeby filtracji nie zatrzymać na zimę. Tu sobie wszystko płynie. To pomieszczenie mam ocieplone taką podklejaną watą. Wyklejone jest całe. Tam jedynie w jednym miejscu nie doszedłem, tam z drugiej strony za te pustaki, ale to generalnie jest ocieplone. Więc tu się nie boję, że mi coś zamarznie, filtracja sobie chodzi, woda jest w ruchu. Tutaj mam jeszcze bioklara w takim moim prowizorycznym, powiedzmy, budyneczku ocieplającym. Zrobiłem go po prostu z kantówek i z e, płyty O S B. E, ociepliłem to styropianem, wyłożyłem i zrobiłem taki, obiłem papą, żeby to było odporne na warunki atmosferyczne i po prostu na zimę nakładam to. Tutaj mam uchwyty takie, żeby to przenieść na zimę, to nakładam na ten bioklar, żeby mi po prostu tam woda też mi nie zamarzła. A na lato będę po prostu ściągał, bo, bo to mi się tutaj nie, po, nie podoba taki, taki twór. Generalnie to robiłem też to z kontuzją pleców. Już nie mogłem nawet śrubek przykręcać, tak się tak nabawiłem się takiej kontuzji wcześniej też. I po prostu zrobiłem to na tyle, ile byłem w stanie, ale na przyszły sezon e, chcę to trochę udoskonalić, poprawię trochę estetykę wykonania tego. Obiję to jakimś gontem, żeby to, żeby to wyglądało lepiej trochę. Na razie tak zabezpieczyłem, żeby po prostu przetrwało zimę. E, mogę wam pokazać, jak to wygląda w środku. A tutaj, tutaj jeszcze z tyłu, z tyłu za tym moim pomieszczeniem na filtr mam tutaj wyprowadzoną rurę, która idzie do bioklara. Jest ona ocieplona też watą i owinięta streczem, żeby ta wata też nie zamakała, tak? I ta rura wchodzi po prostu tutaj do tego budynku, w którym znajduje się bioklar.
O, tutaj właśnie w środku e, ten budynek jest ocieplony styropianem, także nic mi tu nie przemarznie. Tu jest bioklar, przez który sobie przepływa woda. No i tak sobie to tu zimuje. Więc na wiosnę ten budynek zostanie stąd przemie- przemieszczony, zabrany. Potem na zimę znowu go tutaj zainstaluję i tak, i tak w kółko. No bioklar musi być zabezpieczony czymś, bo on by bardzo łatwo przemarzł zimą. Więc w tym rozwiązaniu, które ja mam, w tym rozwiązaniu, które ja mam tutaj, czyli z systemem takim powiedzmy hybrydowym, bo grawitacyjnie odprowadzam wodę z oczka do tego mojego osadnika, ale z osadnika już czerpię pompami pompowo, czyli w tym systemie pompowym, w którym mam filtry, tu w środku i tu w bioklarze. Niestety znajdują się one na powyżej poziomu wody w oczku i no muszę je czymś zabezpieczać dodatkowo. Nie mam tu żadnej komory ani niczego, więc ten bioklar musi sobie tak tutaj stać na poziomie terenu, żebym potem z niego grawitacyjnie odlewał przez wodospad. Więc w tym systemie tutaj to wymaga takich no, usprawnień w postaci ocieplenia na zimę i tak dalej. Dobra, zobaczmy, czy ryby widać. O, tam trochę widzimy, jak pływają. Trochę się ruszyły. Może tutaj zobaczymy. O, jest szoła, sobie płynie. Mhm. Jest Doitsu Kohaku. Jest mój Utsuri, którego ledwo widać, gdyż bardzo dużo nabył czarnych kolorów od czasu, kiedy go kupiłem. Po prostu te pomarańczowe, e, pomarańczowe miejsca na jego ciele zamieniły się w takie pomarańczowo-czarne, można powiedzieć, kropkowane. Ale to jest moja największa ryba. Też bardzo ją lubię. Ok, mam tutaj jeszcze właśnie przygotowaną przedłużkę trochę tego węża powietrznego, kolanka, które będą mi potrzebne do wykorzystania w montażu. No więc czas zabrać się trochę za robotę.
Ok, kable trochę poprzekładałem. Już powoli tutaj robię przeróbki. Półka będzie przeniesiona tu wyżej, miejsce już przygotowałem. Ale okazało się, że muszę też przenieść te e, gniazdka trochę wyżej, ale to nie jest problem, odkręcę je. One tu mają trochę więcej kabla, żeby tutaj można było do tych czasówek podłączać swobodnie kable. Głównie na powietrzacz i też skimmer. Także tak to wygląda na razie. To gniazdko muszę też podłączyć tutaj wyżej. No i jadę dalej z tym koksem. Ciąg dalszy filmu z montażu filtra. W trochę po dłuższej przerwie. Największe mrozy puszczają. Przez to, że właśnie taka była kiepska pogoda i bardzo zimno, trochę wstrzymały mnie te prace z montażem, ale co nieco udało się już zrobić. Więc pokażę, jak to teraz wygląda. Aktualnie przyrobiłem sobie właśnie tutaj tą półkę na pompki. Mam tutaj jedną pompkę Sekoch. Ona sobie teraz pracuje do napowietrzania oczka, a tu będzie druga, którą też już mam. Później ją pokażę pewnie w jakimś kolejnym filmiku. Ona będzie do napowietrzania złoża ruchomego w bioklarze. Przerobiłem tą rurkę, puściłem ją sobie tam z tyłu, żeby mi nie przeszkadzała. Tutaj przerobiłem też ten system tego bypassa mojego, którym odpuszczam czasami wodę, jak sobie czyszczę osadnik. Też go tutaj zrobiłem bliżej całej tej podstawy, na której stoi filtr, żeby też mi tu nie przeszkadzał, i teraz to sobie leci tam, więc tutaj mam miejsce do montażu mojego Tempesta, który będzie podłączony do skimmera. Kabel od prądu też tu wrzuciłem w środek, ocieplenie. Tu są te rurki, gdzie miałem bypass ze skimmera. Tu będzie wejście i wyjście. I tu podłączę filtr. Filtr na miejscu. Zainstalowałem go sobie tutaj na takiej belce drewnianej. Cały ciężar na Tempeście prze, przenoszony jest tutaj przez tą rurkę, która jest wklejona. Trochę takie to jest rozwiązanie średnie, ponieważ cały ciężar, yy, kiedy filtr jest napełniony, to jest około trzydzieści kilogramów i tu działa taka siła trochę wyrywająca, a uchwyt jest tutaj oparty na tej rurce plastikowej, która jest wklejona, więc trzeba dodatkowo go zabezpieczyć e, takimi tie-wrapami, żeby on się nie wysuwał w tamtą stronę pod ciężarem wody. Te tie-wrapy dałem trochę za cienkie, muszę je wymienić na grubsze. Tu góra, dół trzeba by zabezpieczyć w ten sposób. I dodatkowo trzeba będzie jednak jeszcze podłożyć jakiś klocek drewniany tutaj pod spód, Ponieważ z tego co widziałem, gdzieś tam ludzie tak to instalują, a ja też nie wierzę tym, temu uchwytowi tutaj na tej wklejonej rurce. Także trzeba będzie tutaj takie poprawki wstawić. Tu jest zawór spustowy z wężykiem, który tam zasysa powietrze, kiedy tempest się czyści. Dodatkowo wkleiłem sobie już tutaj te zaworki gilotynowe, żeby odciąć filtr. I będę teraz kontynuował tutaj dalej z wklejaniem sobie tych rur, żeby już tutaj wyprowadzić instalację pełną do podłączenia tutaj do tej mojej rury, z której pobieram wodę.